Cześć, witam wszystkich. Dawajcie zrobimy szybką aktualizację. Omówimy z Wami to, co się dzieje teraz na rynku. Zacznijmy od Bitcoina. Pokażę Wam dwie opcje, które mi najbardziej się podobają. W sumie za bardzo nic się nie zmieniło na Bitcoinie, bo ja Wam to wszystko pokazywałem w naszym poprzednim odcinku, ale jeżeli chodzi o alty, to mam tutaj taką, taką powiedzmy teorię ciekawą, którą, z którą chcę po prostu z Wami się podzielić, pokazać Wam, jak to można byłoby rozbić na fale, jak może teoretycznie wyglądać nasz scenariusz z ogromnym rozszerzeniem naszego alt-sezonu. Czy to pyknie, czy to nie pyknie, ja tego nie wiem, szczerze mówiąc. No ale zobaczymy, co z tego będzie. W każdym razie pokażę Wam, jak to może teoretycznie wyglądać i pokażę Wam, jakie są u nas teraz opcje, na co ja liczę, czego ja się spodziewam, no i właśnie jak ja to wszystko planuję rozegrać. Dobrze, zaczniemy od Bitcoina. Mieliśmy z Wami dwie opcje. Pierwszy scenariusz wyglądał tak o, drugi scenariusz wyglądał tak o. Nic się nie zmieniło, cały czas to samo, czyli jeżeli my mieliśmy z Wami taki o impuls, to w takim razie to jest powiedzmy nasza fala cztery. My realizujemy teraz falę pięć, no nie? I właśnie po tej piątce my idziemy na korektę, możemy spokojnie skorygować nawet do poziomu dziewięćdziesiąt tysięcy. Dawajcie patrzeć na tą lokalną strukturę, czyli wiecie, jeżeli to jest ten impuls, tak, w strukturze fali pięć, czyli o ten tutaj, to jest ta piątka, to w takim razie my mogliśmy na przykład mieć tutaj clean, prawda? I przekątna oczywiście, że też jest impulsem, przekątna występuje zawsze jako fala pierwsza albo ostatnia, w tym przypadku to będzie fala ostatnia, czyli zakończenie naszego wzrostu i teraz rozpoczęcie większej korekty. To jest pierwsza opcja, nic się nie zmieniło, może tak być, może tak być. No i właśnie teraz my musimy narysować większe zejście. Negacją przekątnej będzie zejście od niżej dziewięćdziesięciu ośmiu, siedmiu, czyli wiecie, musimy narysować jeszcze kilka tysięcy w dół na pewno. No i w takim razie ok, przekątna jest zanegowana i będziemy się trzymali tego, że my zaczynamy z wami od ten tutaj flat, ten tutaj ruch boczny, większa konsolidacja i tak dalej, no nie? To jest pierwsza opcja. Jeżeli ten scenariusz wypali, to w takim razie, tak jak mówię, już teraz musimy narysować większy spadek, większą korektę i mi się wydaje, że Bitcoin w okolicach dziewięćdziesięciu, może nawet troszkę niżej, my z wami możemy spokojnie zobaczyć w ciągu najbliższych kilku, może nie dni, może tygodni, ale no ten spadek musimy realizować. Pierwsza opcja. Druga opcja, rozszerzenie naszego impulsu do przekątnej. W takim razie czwórka oraz piątka jest dopiero przed nami, bo ta fala pięć, ona po prostu jest bardziej rozszerzona. Jeżeli wcześniej ona się znajdowała od tutaj, to teraz my ją przenosimy tutaj. Czyli o co chodzi? Chodzi o to, że w tym przypadku nasz impuls będzie przyjmował, no powiedzmy, będzie miał troszkę inną formę. No nie? Załóżmy, możemy sobie rozrysować to jakoś tak. I teraz mamy z wami, załóżmy tam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no nie? I będziemy mieli, załóżmy teraz jeszcze jedno podbicie, mniej więcej do poziomu sto dziesięć. I na tym podbiciu wszystko się skończy, narysujemy później tą korektę, no nie? Więc ta, ten scenariusz też może wypalić i mówiliśmy z wami już wcześniej o tym, że taką strukturę my mieliśmy na początku dwudziestego czwartego, może tam pod koniec dwudziestego dwudziestego trzeciego roku. I to było, to było, to było, to było tutaj. Ot widzicie, no nie? Mieliśmy tak samo trójkąt, wejście do góry, bardzo głębokie zejście i później właśnie jakiś flat i o taki ruch boczny. Może nie, buch, nie, nie ruch boczny, ale jakby wizualnie wykres się zwężał, tak? I my dostaliśmy jakiś taki klin właśnie po wyjściu do góry z trójkąta, prawda? I później zejście w dół na dwadzieścia procent. Dawajcie patrzeć, co się dzieje u nas teraz. I właśnie my widzimy to, że u nas wizualnie też jest jakiś trójkąt, też jest bardzo duży taki, w sensie, że nie bardzo duży wzrost, a bardzo duży spadek od tutaj, no nie taki dosyć głęboki strzał w dół, bardzo duży knot też tutaj mieliśmy z wami, jakiś flat, jakiś ruch boczny i właśnie wychodzimy do góry. I właśnie jest możliwym to, że my na przykład będziemy realizować z wami jakiś taki klin. Raz, dwa, trzy, cztery i będzie jeszcze fala pięć. To jest druga opcja, która też może wypalić, tym bardziej, że historia lubi się powtarzać i właśnie taką strukturę mieliśmy z wami tutaj. O, w takim razie realizujemy jakiś trójkąt, podbicie do góry, w tym przypadku to będzie klin, no nie? I później zejście. I tak jak mówię, dwadzieścia procent w dół, dawajcie sobie zobaczymy mniej więcej ile to jest. Załóżmy, to będzie poziom, nie wiem, sto dziesięć, od poziomu sto dziesięć dwadzieścia procent w dół to jest zejście właśnie do dziewięćdziesięciu. Więc tak jak mówię, na oko mniej więcej dziewięćdziesiąt według mnie my możemy z wami zaliczyć. Pytanie tylko, jaka dokładnie struktura będzie się realizować lokalnie, no nie? Jeżeli będzie jedno podbicie, ja bym się trzymał przekątnej i w takim razie rozumiecie, no nie, że od, od tej te trójki oraz piątki też się przesuwają jakby w bok, bo my cały czas jesteśmy w trakcie rozszerzenia fali piątej. W takim razie tutaj jest trójka, będzie czwórka oraz piątka i cały ten tutaj wzrost to jest właśnie, to jest właśnie ta fala trzy. No i później ewentualnie może jeszcze będzie jedna czwórka oraz piątka, żeby dokończyć cały impuls. No nie? W takim razie wszystko się przesuwa w bok. Jak nie, to będziemy się trzymali od tego właśnie obliczenia. I w sumie tyle, jeżeli chodzi o Bitcoin. Innych opcji ja nie rozważam, według mnie o ten tutaj spadek my musimy z wami realizować. My możemy oczywiście, że jakoś rozszerzyć tą falę czwartą, na przykład do korekty płaskiej, może będzie na przykład takie coś, ale w każdym razie ten większy spadek według mnie my musimy z wami realizować. Więc tutaj ja na razie trzymam się tego samego, że albo po jakimś tam większym podbiciu, albo bez tego podbicia, ten właśnie spadek my musimy z wami realizować. No i właśnie ten spadek może spowodować też to, że na altach my narysujemy dosyć głębokie zejście, bo niestety na razie dominacja Bitcoina jest dosyć wysoka. No i dawajcie tak, jeżeli jednak my z wami realizujemy tutaj, realizujemy tutaj tylko i wyłącznie korektę, to w takim razie tutaj musi być jakiś taki większy flat, większy ruch, jakiś ruch boczny, no nie? I mi się wydaje, że to powinno się zgrać z tym, co my mieliśmy o tutaj z wami, czyli struktura będzie bardzo podobna, czyli załóżmy, jeżeli tutaj był flat na dwanaście dni powiedzmy, no nie, To właśnie przez dwanaście dni Bitcoin stoi w tym samym miejscu, nic ciekawego się nie dzieje, my realizujemy jakiś tam ruch boczny. Tutaj przez dwanaście dni mamy z wami spadek i właśnie na tym tutaj spadku altcoiny ruszyły do góry, narysowali bardzo fajny wzrost. Podobna struktura prawdopodobnie musi realizować się o tutaj, jeżeli my narysujemy z wami jakiś flat, jakiś ruch boczny. Altcoiny muszą tutaj na tej korekcie teoretycznie rosnąć. I właśnie mi się wydaje, że ta struktura no całkiem może realizować się w ciągu najbliższych kilku dni, tygodni. I właśnie ten większy flat jak najbardziej będzie nam odpowiadał. No i właśnie dzięki temu, że my będziemy mieli większą korektę, my też będziemy mieli przez jakiś taki, wiecie, dłuższy okres spadek na dominację Bitcoina, co spowoduje to, że alty będą mieli troszkę więcej czasu, żeby odrosnąć. No i w sumie to tyle, jeżeli chodzi o moją teorię, której ja się trzymam na Bitcoinie. Jeżeli chodzi o scenariusz prospadkowy, tylko i wyłącznie impuls spadkowy będzie potwierdzeniem tego, że kierunek się zmieniał. Czyli załóżmy, to jest raz, to jest dwa i my realizujemy z wami teraz rozszerzenie fali trzeciej. No na przykład, czyli musi być jeden, dwa, trzy, cztery oraz pięć. I to jest rozszerzenie fali trzeciej i później raz, dwa, trzy, cztery oraz pięć. I tutaj już jest cały impuls. I jeżeli takie coś wypali, to można będzie mówić o tym, że no jest niefajnie. Dopóki tego impulsu spadkowego nie ma, ja szczerze mówiąc też nie widzę sensu się przejmować. Ewentualnie impuls może przyjąć jakąś inną formę, nie wiem, jakiś taki spadek, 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 później, a, później jakieś takie odreagowanie i na przykład wizualnie wykres będzie się zwężał. Przekątna się pojawi. Przekątna też jest impulsem, też może być, no nie? Ale tak jak mówię, w każdym razie impuls w dół chcę zobaczyć, który będzie potwierdzeniem tego, że kierunek się zmieniał. Dopóki tego impulsu nie ma, ja bym jednak obliczenia prospadkowe na razie nie rozważał, co nie zmienia tego, że inwestować pieniądze na okres dłuższy już troszkę za późno. Dawajcie jeszcze raz, hashtag Bitcoin, hashtag globalne obliczenie. I zobaczymy sobie, co ja Wam pokazywałem na grupie naszej. Ot, pokazywałem Wam taką strukturę i tak naprawdę za bardzo nic się nie zmieniło. Tak, mówiliśmy z Wami, że jest jedynka, dwójka, trójka, będzie jakiś flat i wyjście właśnie do góry z konsolidacji. Od cały ten tutaj flat, który my mieliśmy tutaj, od ten tutaj ruch boczny, to jest właśnie ta fala cztery, którą ja Wam pokazywałem tutaj. I o ten tutaj wzrost, który my teraz realizujemy, to ostatni impuls do góry. I my teraz tylko próbujemy zrozumieć, gdzie dokładnie będzie zmiana trendu, tak? Gdzie będzie dokładnie zakończenie tego impulsu. Ale bardziej globalnie to jest ostatnia fala, powtarzam jeszcze raz, po której będzie według mnie spadek, ok?
Więc z tym rozszerzeniem ja mogę gdzieś na pewno się pomylić, bo wiecie, ja będę jakby maksymalnie próbował to rozszerzyć, żeby znaleźć maksymalnie dużo lokalnych podfal, które teoretycznie można byłoby rozegrać. Ale prędzej czy później ta korekta ona na pewno się zacznie. Więc musicie liczyć się z tym, że my jesteśmy w trakcie ostatniej fali, jeżeli chodzi o globalną strukturę. Teraz tylko próbujemy rozpoznać lokalne podfale, żeby zrozumieć, gdzie konkretnie będzie zmiana trendu. To mam nadzieję, że wy rozumiecie. Dobrze. Więc jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o Bitcoin, to omówiliśmy z wami wszystko. Teraz najciekawsze, altcoiny. Chciałem z wami się podzielić taką właśnie swoją teorią, która teoretycznie może wypalić i jeżeli to pyknie, to będzie w sumie całkiem przyjemnie. Dawajcie tak, no zobaczcie, jeżeli my z wami, a, tak, dawajcie w sumie najpierw zrobimy, wiecie jak? Otworzymy naszą grupę, napiszemy tutaj sobie total, total dwa na przykład, albo total trzy bez różnicy. I ja wam pokażę ten scenariusz, który ja wam pokazywałem od samego początku, z tym właśnie większym wzrostem, no nie? O, zobaczcie, u nas była z wami taka teoria, że my realizujemy przekątną w strukturze fali pierwszej, później będzie korekta i właśnie to jest fala druga. No nie, po tej korekcie my narysujemy tu the moon, narysujemy bardzo duży wzrost i będzie tam, nie wiem, jakieś super rozszerzenie naszej fali właśnie trzeciej. I to jest nasza fala trzecia, to jest to rozszerzenie, które my z wami realizujemy gdzie? Od właśnie tutaj o. No nie? I to jest taka sama, taka sama struktura, z tego co ja kojarzę, jest on total trzy, zaraz znajdę tą strukturę, czekajcie, total dwa, total trzy. O, widzicie? To jest to samo, no nie? Raz, dwa, leci trójka, później będzie czwórka oraz piątka, więc to jest ta sama historia, jedynie co, no powiedzmy, troszkę tam jakieś niuanse są, troszkę, troszkę wykresy się różnią, ale ogólnie wyglądają bardzo podobnie. I od teraz zobaczcie. Ja ogólnie uważam, że musi być na pewno jeszcze jedno podbicie do góry, żeby właśnie dorysować falę czwartą oraz piątą, czyli raz, dwa, trzy, musi być czwórka oraz piątka. No i jakby to jest to, czego ja się trzymam i na razie swojego zdania ja nie zmieniam. Uważam, że musi być minimum jeszcze jedno podbicie do góry. Zobaczcie. Jeżeli my z wami jakby trzymamy się tego, że będzie jakiś tam cel minimum, tak, czyli my narysujemy jakieś tam podbicie jeszcze jedno do góry, na którym wszystko się skończy, to w takim razie musimy realizować czwórkę oraz piątkę. Więc mamy raz, dwa, trzy, czwórka, piątka. Tyle mamy cały impuls, można spadać, prawda? Jeżeli spadek będzie zwykłą trójką, można będzie mówić o rozszerzeniu i kontynuacji wzrostu. Jeżeli spadek będzie impulsem, czyli narysujemy pięć fal w dół, w takim razie to już jest potwierdzenie zmiany trendu. Wszystko jest bardzo proste. O tym mówiliśmy wcześniej, nic się nie zmieniło. Teraz zobaczcie, jeżeli jednak, jeżeli jednak będzie naprawdę duże rozszerzenie, jeżeli ten wzrost, to mm, ten alt-sezon będzie trwał na przykład, nie wiem, pół roku jeszcze, na przykład. To w takim razie my musimy jakoś rozszerzyć cały ten impuls.
Według mnie, według mnie, jeżeli my z wami będziemy realizować o ten tutaj spadek teraz, czyli wiecie, Bitcoin pociągnie alty powiedzmy za sobą w dół, no nie, i my narysujemy tam jeszcze z piętnaście do dwudziestu procent w dół, plus jeszcze dominacja Bitcoina jest bardzo wysoka, co, co jakby też nie ułatwia życie jakby altcoinom powiedzmy, no nie, no to jakby my możemy narysować dosyć głęboki spadek. Często jest tak, że dwójka, dwójka, ona jest dosyć głęboko, a czwórka, w sensie, że dwójka jest głęboka, a czwórka jest płaska, no nie? Czyli na przykład trójkąt realizuje się bardzo często w strukturze fali cztery, a trójkąt, sami rozumiecie, to jest ruch boczny, no nie? I teraz zobaczcie, jeżeli my tutaj realizujemy z wami dosyć głęboki spadek, to mi się wydaje, że my możemy to uznać za właśnie falę drugą. Więc w każdym razie ja bym chciał zobaczyć jeszcze jedno podbicie. I tak, może być tak, że czwórka jest głęboka, jakby, no nie po prostu i my narysujemy tą piątkę, na której wszystko się skończy. Tak może być, ale ja też będę rozważał później opcję z właśnie takim obliczeniem. Raz, dwa, raz, dwa. Cały ten tutaj wzrost to będzie rozszerzenie fali trzeciej, bo co jeżeli od na tym tutaj wzroście dominacja Bitcoina będzie znajdować się w okolicach, nie wiem, pięćdziesiąt trzy na przykład, ona dalej jest bardzo wysoko. I na przykład od na tym tutaj wzroście dopiero my będziemy mieli spadek mniej więcej do poziomu czterdzieści pięć. W takim razie rozszerzenie może być naprawdę całkiem spore. No i w tym przypadku wa-, warto będzie przejść na scenariusz z jeden, dwa, trzy, cztery oraz pięć. I cały ten tutaj wzrost to będzie rozszerzenie naszej fali trzeciej. Więc traktujemy o ten tutaj wzrost nie jako trójkę, a jako właśnie jedynkę. Więc będzie raz, dwa i później trzy, cztery oraz pięć. Bardzo fajny scenariusz, który teoretycznie może wypalić, jakby pojawił się taki pomysł. Dlaczego? Dlatego, że my teraz realizujemy dosyć głęboką korektę na niektórych altcoinach. I jeżeli właśnie my realizujemy bardzo głęboki spadek teraz, to całkiem jest możliwe, że to już nie jest czwórka, a tylko dwójka. Czyli mamy jeden, dwa, jeden, dwa. I tak jak mówię, oczywiście, że czwórka też może być bardzo głęboka. I według mnie o ten tutaj impuls przynajmniej fajnie byłoby zabrać, a tutaj będziemy patrzeć, gdzie będzie się znajdować dominacja Bitcoina i jakie będą wewnętrzne podfale w tej tutaj trójce, bo, te, bo to też jest bardzo istotne, prawda? Na przykład jeżeli będziemy mieli taki jeden, dwa, to wiadomo, że o ten tutaj wzrost trzy, cztery, pięć to już raczej będzie rozszerzenie trójki, a nie piątki. No i właśnie jeżeli ta struktura wypali, to ja będę się trzymał tego, że my dostaliśmy jedynkę, dwójki, cały ten tutaj wzrost to jest nasza fala trzy, więc dalej czwórka oraz piątka, dziękuję, do widzenia. To wygląda bardzo fajnie i właśnie to da się zgrać z tym głębokim spadkiem, który teraz musimy realizować na altcoinach, na którym ja osobiście będę podbierał, licząc na to, że będzie przynajmniej fala pięć. Czy będzie, czy nie będzie, zobaczymy, przekonamy się, ale mi się wydaje, że musi być przynajmniej fala pięć, żeby dokończyć od przynajmniej taką strukturę, to jest cel minimum. A jeżeli chodzi o jakiś taki, wiecie, większy wzrost, tak, większe rozszerzenie, no to jeżeli będziemy mieli szczęście, to w takim razie wchodzimy nie na pięć, a na rozszerzenie fali trzeciej. Zabieramy dużo większy odcinek, no nie? W sensie, że kawałek, kawałek tego wzrostu.
Konkretny przykład, konkretny przykład, jeżeli chodzi o altcoiny. Zobaczcie. W tym przypadku, czy może być tak, że czwórka będzie po prostu dosyć głęboka? No może być, oczywiście, że tak i w takim razie my zabierzemy tą tutaj falę pięć. Ale czy może być tak, że my właśnie realizujemy jeden, dwa, jeden, dwa i ten wzrost to jest jedynka, to jest dwójka, tutaj jest jedynka, tutaj jest dwójka i znowu będzie trzy, cztery, pięć, cztery, pięć. Może tak być? Może tak być. I właśnie jeżeli my narysujemy o ten tutaj strzał, to sami rozumiecie, że my możemy narysować wzrost na kilkaset procent, no nie? Co oczywiście, że jest całkiem, no, no nie mało, prawda? Więc jeżeli da się na tym zarobić, no to sami rozumiecie, że jakby nawet wchodząc na falę piątą, to już jest wzrost na tam sto, niecałe sto procent. To już i tak jest dużo. A jeżeli będzie rozszerzenie fali trzeciej, to w ogóle tutaj można zarobić turbo dużo. I jakby co będę robić ja? Już Wam pokazuję. Wpiszemy sobie na przykład jakiś W E T i ja Wam pokażę, o co mi chodzi. Chodzi mi o to, że my na tym wzroście wyciągaliśmy częściowo swoje mm, pieniądze z rynku. No nie? Czyli zobaczcie. Take profit w okolicach trzydzieści dziewięć, tutaj Wam pokazywałem trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć, no nie, i w trakcie wzrostu my jakby realizowaliśmy powoli swoje pozycje. trzydzieści dziewięć zaliczyliśmy, później pięćdziesiąt pięć, później zero siedemdziesiąt pięć. Dawajcie, my z Wami zobaczymy, jak wygląda nasz W E T. Nasz W E T wygląda tak, że właśnie w okolicach zero siedemdziesiąt pięć mieliśmy, można powiedzieć, że nasz wierzchołek, gdzie my sprzedaliśmy, no, jedną z tych właśnie naszych, powiedzmy, podzieliliśmy naszą pozycję na kilka części i jedna z części właśnie poszła o tutaj w tych okolicach, no nie? Więc e, tą część, którą my jakby wyciągaliśmy, można powiedzieć, że z rynku zabieraliśmy, realizowaliśmy te zyski, powiedzmy tak, na tym wzroście, o tą część można, powiedzmy, reinwestować gdzieś tam niżej z obniżką dwadzieścia do trzydziestu procent. I właśnie na tym spadku można według mnie podbierać interesujące nas monetki, licząc na co? Licząc na to, że będzie przynajmniej właśnie cztery oraz pięć. Ale jeżeli jednak będzie większe rozszerzenie i my zobaczymy nie tylko cztery oraz pięć, a ten tutaj to the moon, to sami rozumiecie, że zarobić można będzie dużo więcej. I ja właśnie uważam, że jest sens zaryzykować, spróbować wejść, licząc na to, że będzie przynajmniej fala piąta, a może nawet turbo rozszerzenie i zobaczymy jeszcze mm, o ten tutaj, wiecie, ten większy wzrost w strukturze naszej fali trzeciej. Czyli jak to wygląda? To wygląda w taki sposób, że portfel, ja Wam pokazywałem jeszcze tam, nie wiem, pół roku temu chyba, o taki coś, takie coś. My mieliśmy z Wami, to był koniec sierpnia, chyba początek września jakoś, nie, to był sierpień, tak, w sierpniu. Ja Wam pokazywałem taki właśnie wykres, mój portfel, no nie. Ja byłem, no powiedzmy, w dupie w porównaniu do tego, co my mieliśmy na początku roku, no może tam nie na początku, może mm, w pierwszej połowie powiedzmy dwudziestego czwartego roku. No nie? Był naprawdę dosyć głęboki spadek, bardzo głęboki spadek i było oczywiście, że bardzo nieprzyjemnie. W momencie mieliśmy bardzo głębokie zejście, gdzie? Przede wszystkim, przede wszystkim na Bitcoinie, bo od ten tutaj spadek, który my dostaliśmy, tak, od tutaj w tym, w tym, w tym miejscu, ja na tym spadku właśnie dokładałem już można powiedzieć na prawie wszystko. Ja zainwestowałem chyba około osiemdziesiąt procent swojego kapitału w altcoiny. No i właśnie ja altcoiny trzymałem wcześniej, tak, coś tam brałem powiedzmy przed jeszcze tym spadkiem. No i w momencie zejście było dosyć głębokie, nie spodziewałem się tego, że my narysujemy tam na niektórych altach siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent w dół. Na przykład jeżeli chodzi o D O T, my dostaliśmy zejście w ogóle z powrotem, można powiedzieć, do rozpoczęcia, tak, od tej strefy, gdzie my zaczynaliśmy, można powiedzieć, że ten tutaj wzrost, no nie? Więc zejście było naprawdę bardzo głębokie i dlatego właśnie ja miałem taki, no, spory spadek u siebie też, powiedzmy, w swoim portfelu, no nie? Teraz co? Teraz co? Po realizacji tej właśnie fali piątej, na której my z wami mm, liczyliśmy. Mm, tak, jakoś tak ja tam pisałem, nie jest... A nie jest wstyd. Tak, widzicie? Widzicie? O ten tutaj spadek, byliśmy w dupie i ot jest właśnie teraz. No nie, co się dzieje teraz. My dostaliśmy z wami bardzo duży wzrost, bardzo fajne odreagowanie i ot na tych tutaj falach tych, tak, na których, na których jakby próbowaliśmy z wami zarobić, no nie? Udało się naprawdę zarobić całkiem fajnie. I jakby w porównaniu do tego, co my mieliśmy, nie wiem, pół roku temu, a teraz oraz tam parę lat temu, a teraz, to jest turbo zajebista różnica. Tam kilkaset procent na plusie mamy. No nie, ja tam nie będę już wspominał o tych tam altcoinach, tam wiecie, które my tam kupowaliśmy, można powiedzieć, że na samym dole, na przykład tam jakieś, no wziąć na przykład i wpisać tutaj a, link. No nie, odpiszemy sobie link i zobaczymy. A, mieliśmy z wami tutaj a, tak, turbo scenariusz z wejściem, wejściem na tym spadku i właśnie, właśnie, o, tutaj podawałem konkretne zlecenia poniżej dziesięciu, no nie, i udało się odkupić link, można powiedzieć, że prawie na samym dole. Mówiliśmy z wami później o tym, że będzie A, B oraz C i właśnie wchodzimy na tą falę C i zabieramy ten większy wzrost. No i proszę bardzo, właśnie realizacja naszej fali C, A, B i na tym wzroście udało się całkiem fajnie zarobić, no nie? Wiadomo, że nie wszędzie jest tak idealnie, wiadomo, że nie wszędzie udało się kupić na samym dołku, ale jakby nawet takie coś się zdarza, tak że faktycznie można powiedzieć, że można powiedzieć, że na samym, samym, samym dołku udało się otworzyć pozycję i właśnie na tym wzroście zarobić, na tym wzroście zarobić całkiem sporo. I tak jak mówię, jakby jest dobrze, na pewno my jesteśmy na plusie, na pewno my nie możemy już nic stracić, tak, bardziej globalnie. W momencie tak, bardziej globalnie raczej już to jest nie, to nie jest możliwe.
I teraz mi się wydaje, że jest sens spróbować i zaryzykować jakby częścią naszego zysku, tak? Za jakby reinwestując te pieniądze na tym spadku, który będziemy mieli, licząc na to, że da się zabrać przynajmniej falę piątą, a jeżeli będziemy mieli szczęście, to my zabierzemy nie tą falę pięć, a właśnie ten tutaj impuls, rozszerzenie naszej fali trzeciej, na którym oczywiście, że można będzie zarobić naprawdę całkiem sporo. I w takim razie oczywiście, że kapitał powiększymy z wami jeszcze o kilkaset procent. No i co z tego będzie? Ja nie wiem, zobaczymy, przekonamy się, ale ja podejmuję takie właśnie, taką decyzję na tym spadku, a, dobrać, tak, monetki, które mnie interesują, ewentualnie odkupić taniej to, co ja w trakcie wzrostu realizowałem, licząc przynajmniej na to, że będzie ta fala pięć. Jeżeli będziemy mieli szczęście i my narysujemy ogromne rozszerzenie naszego impulsu, to w takim razie my będziemy mogli z wami zabrać o cały, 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 cały ten tutaj wzrost. Jeżeli chodzi o kapitalizację, to będzie wzrost na przykład tam na dwieście do trzystu procent, na niektórych altach to może być pięćset do sześciuset procent. Sami rozumiecie, że to może być całkiem spore rozszerzenie. Wszystko zależy od tego, czy jakby altcoin ma konkretny altcoin, który będziemy kupować, ma sporą kapitalizację, czy ona jest jakaś tam, wiecie, malutka i no nie wiem, tam kilka milionów mogą ruszyć tą monetkę nie wiadomo jak wysoko, no nie? Więc od, w momencie, w momencie mi się wydaje, że oczywiście, że możemy mieć jakiś teraz, nie wiem, spadek na przykład w naszym, w sensie, że tym, w naszym, w naszym portfelu jakby, no nie, może być jakiś tam, nie wiem, korekta powiedzmy, możemy być, a, możemy być na minusie, no nie, nie globalnie, a lokalnie, ale ja bym próbował wejście, licząc na, tej tutaj, na tą tutaj falę pięć, czyli ja bym chciał zabrać tą piątkę do góry, no nie? I tutaj właśnie znak zapytania. Tutaj ja będę myśleć, co robić dalej. Jeżeli tutaj w tych okolicach dominacja Bitcoina dalej będzie bardzo wysoko, załóżmy tam w okolicach pięćdziesiąt, to ja uważam, że prawdopodobieństwo realizacji tego rozszerzenia jest bardzo duże. Bo mi się wydaje, że koniec będzie w okolicach czterdzieści czterdzieści pięć na dominację Bitcoina. Może nawet poniżej czterdziestu spadniemy, no nie? Ale fajnie byłoby narysować jakieś takie naprawdę dosyć głębokie zejście. Więc na tą chwilę dominacja jest bardzo wysoko. I ta piątka to jest cel minimum. I tutaj właśnie widzicie, tak, znak zapytania. Będziemy patrzeć, co będzie się działo u nas tutaj. Bo jeżeli my będziemy mieli rozszerzenie tych właśnie wewnętrznych podfal, to ja bym przechodził na scenariusz z jeden, dwa, trzy, cztery oraz pięć. Mi się wydaje, że ten scenariusz będzie wyglądał dużo lepiej. No i właśnie w takim razie czekamy na czwórkę oraz piątkę i wychodzimy z tego rynku, zamykamy wszystkie swoje pozycje. To będzie prawdopodobnie, nie wiem, kwiecień, maj dwudziestego piątego roku. I w takim razie, tak jak mówię, mamy jeszcze pół roku.
Czy to rozszerzenie będzie, czy tego rozszerzenia nie będzie? Ja nie wiem. Od razu Wam powiem. Ja uważam, że musi być jeszcze fala pięć, od ta tutaj, a dalej to już jest znak zapytania. Będziemy patrzeć na to, co będzie się działo na rynku. Ja bym chciał Wam pokazać jeszcze może, jeszcze może a, strukturę monetki A D, która była tak naprawdę w poprzednim cyklu. My mieliśmy tą strukturę parę dobrych lat temu. Ja pamiętam, jak ja rozgrywałem tą monetkę, licząc na to, że będzie właśnie jeszcze fala pięć do góry. Na pewno to był taki, powiedzmy, cel minimum tego wzrostu. O, zobaczcie. I my realizowaliśmy z wami takie o rozszerzenia, no nie? Ja mówiłem wam, że będzie piątka na pewno i my czekamy na raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ot my czekamy na tą falę pięć i później rozpoczęcie większej korekty. Jeżeli my sobie z wami teraz otworzymy monetkę, otworzymy sobie monetkę A D A i zobaczymy, co się działo u nas tutaj, to my możemy się przekonać z tym, że ta struktura, ona się realizowała, no nie? Zobaczcie, u nas była a, czwórka, która przyjmowała kształt trójkąta i później właśnie wyjście do góry z tej konsolidacji. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To, co ja wam pokazałem przed chwilą, tak? I później właśnie o ten spadek, ta większa, głębsza korekta, którą my dostaliśmy z wami od właśnie tutaj. To jest to, jest to co ja wam pokazywałem. I teraz zobaczcie. O tutaj, o tutaj ja zakładałem to, że będzie zwykła piątka i rozpoczęcie korekty, ale przez to, że rynek tak rośnie, tak wszystko było po prostu bajecznie, tak było fajnie, ja uwierzyłem w to, że może być, o widzicie, i już mamy nawet cały impuls, ja mówię o tym, że trzeba sprzedawać, będzie zaraz rozpoczęcie spadku, no nie? Czyli na tym wzroście, o tutaj zostawić kawałek można na dwa dziewięćdziesiąt pięć, gdzie trzeba będzie sprzedać wszystko, dziękuję, do widzenia. Ale ja, ja później uwierzyłem w to, że o cały ten tutaj wzrost, na którym udało się zarobić, prawda? To jest dopiero jeden of pięć, a więc my będziemy mieli z wami jeszcze większe rozszerzenie i o cały ten tutaj wzrost to jest dopiero pierwsza fala naszej globalnej fali pięć, my będziemy mieli raz, dwa, trzy, cztery oraz pięć i ten scenariusz on już nie wypalił. Więc wiecie, ja ewentualnie teraz mogę się nakręcać, tak, i jakoś tam sam siebie przekonuję, że będzie nie wiadomo jak duży wzrost, no nie musi to wypalić. My możemy realizować ten właśnie ten ruch, o którym ja wam teraz cały czas powtarzam, że może być cztery oraz pięć do góry, na tym już może wszystko się skończyć. Ale jeżeli jednak to jest dopiero jeden of pięć, to my możemy jeszcze bardziej rozszerzyć ten właśnie impuls i narysujemy, narysujemy jeszcze wzrost na dobrych kilkaset procent. Będzie czy nie będzie, tak jak mówię, ja tego nie wiem, przekonamy się, ale e, jakiś musi być zdrowy rozsądek, no nie? Musicie rozumieć, że na pewno to nie jest okres najlepszy, żeby inwestować swoje pieniądze na okres dłuższy, no nie? Jakieś swingi zabierać, jakieś takie lokalne impulsy, jak najbardziej, nawet większe impulsy, ok, jak najbardziej, ale jeżeli chodzi o inwestycje pieniędzy na okres dłuższy, mi się wydaje, że już troszkę jednak jest za późno, trzeba było to robić wcześniej.
A teraz jednak na tym wzroście trzeba będzie realizować swoje pozycje, a jakby to, co ja Wam teraz pokazuję, to takie, wiecie, takie wróżenie, jakby my próbujemy przewidzieć, gdzie dokładnie będzie zmiana trendu, gdzie dokładnie będzie rozpoczęcie tej korekty, no nie? Więc tak jak mówię, od, mogę pomylić się z tym właśnie większym rozszerzeniem, no nie? Ewentualnie ta piątka faktycznie wyglądać będzie troszkę skromniej i my narysujemy po prostu, wiecie, jeszcze jedno podbicie, dziękuję, do widzenia, rozpoczęcie korekty. Tak też może być teraz i właśnie całkiem jest możliwe to, że my realizujemy z Wami teraz, tak samo jak, jak na przykład na Total dwa, Total trzy, wszędzie jest, prawda? My realizujemy tą czwórkę oraz piątkę i wszystko. I właśnie to może być już koniec naszego globalnego impulsu. No i w sumie tyle, słuchajcie, więc powiedziałem Wam wszystko. Omówiliśmy z Wami te wszystkie obliczenia lokalne, bardziej globalne też. Omówiliśmy z Wami możliwe rozszerzenie. No i tak jak mówię, według mnie na tym spadku warto będzie część pieniędzy reinwestować, odkupić taniej, no i zabrać właśnie przynajmniej tą falę pięć. A później my będziemy już myśleć, będziemy patrzeć, co tam dalej, czy będzie właśnie większe rozszerzenie, czy nie. Według mnie to jest możliwe, ale jakby nie chcę popełnić później takiego błędu jak, jak parę lat temu, no nie? Że ja uwierzyłem w to, że będzie turbo duże rozszerzenie, a się okazało, że wszystko się skończyło po prostu na pojedynczym impulsie. Dobra, wszystko omówiliśmy, jak coś się zmieni, to będę Was oczywiście że informować. Na razie, no w sumie to, co ja Wam tłumaczyłem w naszym poprzednim odcinku, jak najbardziej jest aktualne, ale zrobiliśmy taką sobie szybką aktualizację, omówiliśmy tą strukturę jeszcze raz. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.